Możecie zobaczyć, jak tu jest ciasno. Często jeszcze ciężarówki stoją i no, ten zamiast mu od razu odjechać, to on go tutaj kieruje. Pomaga mu. A jakby mu odjechał do przodu tutaj, to temu byłoby dużo, dużo łatwiej. A ma z prawej strony kierownicę, bo to jest chyba Anglik czy coś. I on jak na lewe lusterko cofa, to tak jak my na prawe. No widzicie? I teraz jak się wyprostuje do tego murku, to wtedy będzie można sobie ładnie cofnąć. No, można powiedzieć, jego lewe, nasze prawe, bo siedzi z drugiej mańki. Tu jeszcze te betony przeszkadzają i tu jest naprawdę między rejkami też dosyć ciasno. Zobaczcie, tam jeszcze stoją ciężarówki. Ja tu pierwszy raz jak wjeżdżałem, to tam gdzie to białe Iveco stoi, to tam stały dwa kontenery. O, tak jak tam naczepa i ta ciężarówka. I jeszcze musiałem się zmieścić na rampę za tym, co teraz wjeżdża. Było bardzo ciasno. No i tutaj widzicie. Teraz to jest jeszcze pół biedy, ale w piątki to tutaj jest tak, że tu jest naćkane tych samochodów. Stoją tutaj, stoją tam. Jeden cofa, drugi chce wyjechać, jeden chce wjechać, o tak jak ten. Teraz nie wiem, czy ten będzie tutaj. A ten się gdzieś tu ustawi prawdopodobnie. Albo będzie wjeżdżał w jakąś inną rajkę. Zaraz zobaczymy. O i teraz tak, ten cofa, ten się jeszcze ustawia. Tamten <laughs> też odjechał kawałek. Także tutaj jest bajzel jak ta lala. Tak naprawdę jakby się popatrzyło, jak to wszystko wyglądało. Widzicie, on teraz będzie wjeżdżał jeszcze dalej chyba niż wjeżdżał ten, co miał kierownicę po prawej stronie. Także możecie sobie popatrzeć, jak to wygląda. Tu jest więcej miejsca, bo tu się rozszerza. Czym dalej są te rajki, tym bardziej się rozszerza, więcej miejsca jest. Najgorzej jest w tych rajkach z przodu, bo tam jest bardzo wąsko. No widzicie, tutaj no nie sposób nie wyjść i nie zobaczyć, co się dzieje z tyłu.
To jest firma Tragedia. Jeszcze jakby nie było tych samochodów, które nieraz tutaj stoją, poustawiane, to pół biedy. Ale bardzo często są właśnie powystawiane te samochody, stoją tutaj pod tą siatką. Tam widzicie też auto stoi, naczepa zostawiona. Ciężko się połamać tam. O, teraz już się wyrówna, no ale też zobaczcie, ile on może podjechać, jak już mu tam auto przeszkadza. O. Ten już załadowany, to taką drobnicę ładują, wszystko po prostu jakby ktoś wziął i szuflą wrzucił. A tu Jacek stoi też pod rampą. Tam dalej Zbychu, ten co mnie uczył jeździć, stoi. Także w trzech jesteśmy. Kolejny wjeżdża. Ja wam tu postawię, tu sobie popatrzycie, jak to wygląda, albo już. Nic się nie dzieje, moi drodzy. Zobaczcie, on tutaj się musi pomieścić, a tam już ma beton i płotek. Widzicie, jak się prostuje taki kierowca, to musi uważać, żeby prawą stroną zderzaka nie zahaczyć o ten beton. Oraz tutaj patrzy, żeby nie zahaczyć o prawe lusterko tej ciężarówki, co jest obok mnie, i o lewe lusterko ciężarówki, która jest po jego prawej stronie, bo on prawej strony w ogóle nie widzi. Także za bardzo przełamał go chyba i teraz wyjeżdża i jeszcze raz go weźmie, będzie podłamywał.
Pięknie ładują, nie?
No nic się nie dzieje. Dla mnie za bardzo jest blisko tej siatki, no ale starsza osoba to chyba da sobie radę. O, tak. I teraz go wyprostuję i powinno być ok. A jak nie, to da do przodu. Najważniejsze, że ty już wszedł. No to teraz go sobie tylko naprostuję. O właśnie.
O, widzicie, ten wyjeżdża, jego takim czymś załadowali. Nawet przy wyjeździe trzeba bardzo uważać, żeby tą stroną naczepy nie zahaczyć o lewe lusterko ciężarówki, która jest po prawej. No to jest bardzo łatwo. Wygiąć się i po prostu, bo wiadomo, naczepa zachodzi, nie? I to takie widzicie, skrzynki, nie wiadomo co tam jest. Luźne kartony mogą być, cudawianki. O, a teraz tak, ja miałem o 8, tak? 10:26, stoję pod rampą i się dosłownie nic nie dzieje. No, znaczy tam coś się dzieje, ale ja nie wiem, to chyba jest dwóch wózkowych, a jest kilkanaście ramp. Wszyscy pootwierani i wszyscy czekamy. Nasz dwóch z firmy, też stoimy pod rampami i nic się nie dzieje. Pokażę wam od razu, jak tutaj się podjeżdża. O, jest Zbychu. To właśnie Zbyszek mnie uczył jeździć. No nie wiem, jak on tutaj chce wjechać. A tu jest Jacek, kolejny kolega. Nie, no on się tutaj... No w miejscu, no ale nie, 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 nie. Jak mocno, jak mocno to wjedzie. Także pokażę wam, jak to wygląda. O, a ja stoję sobie tutaj. I jeszcze się nic nie dzieje, a mamy godzinę 11:20, także... Ale go wyłamał mocno. I te barierki betonowe dlatego tutaj poustawiali. Powiem wam, żeby tych siatek nie poniszczyć, bo jeszcze by cały płot rozwalili. Zobaczcie, jaką ma sznytę. Widzicie? A nie, to widać, że jest tak, urwany pas, czyli gdzieś zahaczył ten kierowca i rozpruł całą plandekę, bo ma też pas urwany. Jest Słowak. On go chce złamać tak w miejscu tak naprawdę i zobaczymy, jak mu to wyjdzie. I teraz zobaczcie, on z prawej strony nie widzi nic, no bo kabina jest złamana, także nie widzi, czy tym swoim prawym tyłem nie zahaczy tego dafa, nie? Chyba jest tutaj pierwszy raz, bo tam podjechał najpierw pod złą rampę. O, <laughs> tam następny jakiś już wyjeżdża, czy wjeżdża.
Po naszemu.
Polak?
Co?
Polak nie.
Nie, ale po naszemu powiedziałem. Nie jedź tak, bo wdupisz.
No, on za płytko wjeżdża.
<laughs> Nie. No, mówię mu, że za ostro, żeby się przesunął trochę do tego.
Ta. Znowuż tam, żeby nie za głęboko,
Tak znowu nie za głęboko, bo brakuje.
bo zahaczy ta, bo za...
Ale teraz można tak trochę po łagodniej, co nie?
Tak.
Tak tu na ostro to jest kurwa tak ciężko.
Za płytko, bo musiał w miejscu zakręcić.
To wjedziesz, ale trzeba...
No. O. No i teraz właśnie, teraz jeszcze troszeczkę za płytko, powinien go dłużej pociągnąć trochę. O, już łamać, już, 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 mocno, mocno.
Także widzicie, no gdzieś tam. Ale chyba wiesz co, tak słabiutko jeździ, bo to nie jest sznyta, tylko rozpruł tą plandekę, aż no. O, widzicie, jak to wygląda? Tutaj sobie da radę i teraz jakby za blisko było wszystko płotu, to prostując ciężarówkę, o, zahaczyłby wtedy, jeszcze powinien wyprostować koła. Nie, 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 bo cały czas go już prostuje. W drugą stronę koła powinien skręcić. Zobaczcie, widzicie? Jeszcze go podłamać mocno. O właśnie. Jeszcze go podłamać mocno. Albo dać do przodu. Najlepiej do przodu dać. O. No teraz da radę. Ale wyłamał go, zobaczcie. 45 stopni. No i teraz mocno w lewo kierownicą, bo go przełamie. Albo do przodu dać. O właśnie, teraz do przodu i go wyrównać. A zobaczcie, jak musiał gdzieś o coś zahaczyć, że rozdarł całą plandekę i urwał klamrę. Tu jest mega mało miejsca, moi drodzy. Tamten Polak znowuż przyczepą. No tragedia, no tu się nic nie dzieje, no. Kurde, no jak wjechałem, tak stoi tak naprawdę od 8, no to już jest no wpół do 12, tak? Jacek poszedł tam walczyć chyba, nie wiem, czy oni przerwy nie mają. O, tyle załadowali mi. No bardzo ciężko mu to idzie, musi być bardzo świeży kierowca, bo no jak tłumaczę, co ma jak zrobić, to nie łapie po prostu, no. Ja mówię w prawo, on skręca w lewo. Idę na górę zobaczyć, co się dzieje. No, to jest naczepa Zbyszka. Tu jest ten Słowak. Nie wiem, czy on drzwi otworzy teraz, bo to wcześniej powinien otworzyć. Tu jest naczepa Jacka, puściutka. Tu jest wolne miejsce. No i moja naczepa. Ale wiecie co?
U mnie jest katastrofa.
Kancioka. Ty tak wiedziałeś, kurwa, po co ten kanciok jest.
No zobaczcie, co się dzieje.
Patrz, bo już na twojej stronie jest, teraz ciebie planuję stuknąć.
Jeszcze się ten Słowak nie ustawił. Już powyciągał to wszystko, ale straszliwie mu to idzie, straszliwie. Nie wie po prostu, co się dzieje z naczepą, w którą stronę kręcić. Bardzo zamaszyste ruchy robi.
I bardzo mocno skręca te koła. Już powinien go dawno prostować, a on go już, jak go przełamuje, to dopiero widzi, że się przełamał. Spójrzcie, tam ma tak dosłownie z 10 metrów, mógłby sobie tam jeszcze pojechać i ładnie wyprostować.
Teraz ten wyjdzie i pokaże mu przestawić w prawo.
I zaraz zobaczymy teraz, czy tutaj. Zobaczymy, czy tutaj.
Nie wejdzie, no.
Mieści się tam, jest okej.
Nie zmieści się. Nie wejdzie rampa.
Jest prawej nie wejdzie?
Wejdź.
Wejdzie.
Zobacz.
Nie, nie wejdzie. Nie. Czekaj, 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 czekaj. Niech daje, niech daje, niech daje. Wejdzie, wejdzie, wejdzie.
Dawaj.
Chodzi o to, żeby się, wiecie co, rampa jak się otworzy, żeby weszła na... Trochę krzywo wjechał. O, dobra. Wejdzie, no jak nie? Na styk.
Dobrze, lepiej niech nie poprawia, wystarczy.
Już niech nie kombinuje, widzicie?
To podnoś rampę.
Zobaczcie.
Może z tej strony z boku.
Tutaj. Bo nieraz tak o, krzywo się ustawił, no ale uczy się chłopak, chłopak, nie? 45 lat ma facet. No, widzicie? <laughs> Na centymetr.
A jak coś to...
Tak. O. Zostało tutaj może 1,5 centymetra.
Miał szczęście, kurwa, bo żeśmy się nieraz rzucił.
A tam 20 centymetrów.
A, jest coś Irek?
A tu jest, zobaczcie, tak.
No to zobaczę.
Tak.
No nic nie ma na razie, cisza przejdzie.
Dobra, najważniejsze, że stanął ten Słowak. No, u mnie jest trochę równiej. 10. 10, można powiedzieć, wzorowo jest. U mnie jest, panie Zbyszku, wzorowo, ale jakiego miałem u tego, nauczyciela. No. A tutaj są kibelki, prysznice, no ale... Okej. No moi drodzy, u mnie zaczęło się coś dziać. 14:11, także 6 godzin stania. I na razie doczekałem się czegoś takiego. A najlepsza jest ta paczka na górze. O, ta. O, se tu będzie na bank latała. To wszystko będzie tak wrzucone. Tak to będzie wyglądało mniej więcej. Tu koledzy załadowali. Także widzicie, misz masz. Teraz czekam, aż mi załadują po 6 godzinach. No i co powiecie na taki ładunek? Tragedia. A zobaczcie później, co się będzie działo. Także jakby się to nazwali? Ja bym to nazwał Tetris. Tetris 3D. A najciekawsze jest to, że na tym była naklejka, żeby na tym nic nie ustawiać. No ale będą odpowiednie wpisy zrobione w CMR-ki, także okej. O, a tutaj widzicie, podjechał i z palety ręcznie jest tutaj wrzucane tam na górę. Tyle ile może, a resztę na górę położy.
No i powiedzcie, dajcie w komentarzach info, co sądzicie o tego typu załadunku. To jest wszystko lekkie oczywiście, te paczki, no ale zobaczcie. Tego się nie pospina. On tu część to przywoził na paletach i ręcznie na górę wrzucał. No coś się tutaj nie pasowało. Zabiera, wypakował 3 palety, wjechał i Hiszpan krzyczy, kurwa mać. Coś mu nie pasuje, nie? Źle coś poustawiał i teraz będzie musiał inne rzeczy, prawda? O, coś wypakowuje, widzicie? Powkładał, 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 teraz wypakuje, coś innego wsadzi. Masakra. A czas leci. A ja mam czas do 21. Także 6 godzin. O, tam mu się coś przewróciło. O, widzicie? O, to jest cały transnatur. No dobra, tak. Nie jest to przed ładowaniem. Moi drodzy, to jest po ładowaniu. W sensie takim, że wszystko mi wyciągnęli, co załadowali. Wszystko. Albo załadowali nie to, co trzeba, albo nie w tej kolejności, bo też tak może być. Też tak może się zdarzyć, że nie w tej kolejności będą teraz mi dopiero ładować, bo mam dwa miejsca rozładunku, czyli mogli załadować to, co pierwsze powinno być załadowane do zdjęcia, to tutaj prawdopodobnie od tyłu. Nie po kolei. Zaraz zobaczę, co to za ustrojstwo jest w ogóle. Ile to waży. Tak, czyli się pomylili. To jest Nowa Sól, czyli ostatnie miejsce zrzutu. No powiem wam, że do trzeciej konicy mi załadowali to. Co to jest? www.ts. No zrobię zdjęcie, będę wiedział, co ja wiozę w ogóle. Dobra, tak mi załadowali. I teraz te poprzeczki tylko rozpiąłem, żeby mi się to w tamtą stronę nie przewracało. No i resztę mi załadują tego badziewia, co tutaj jest, moi drodzy. Także niestety to będzie taki miszmasz. No i teraz doładowują mi właśnie to, co wcześniej wypakowali. Tam są trzy poprzeczki, tam postawiłem, bo tej drobnicy będzie trochę, to jest lekkie, no także tu ogólnie chyba będę miał lekko w miarę. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Dobra, kochani. Ojku. Także widzieliście, jak to wszystko wygląda w transnaturze. O Jezus, kochany. Tutaj mają taki kanał, którędy woda może ściekać. No i niestety tak to wygląda, jak taka ciężarówka
Po 80 metrach skręć w lewo, RMI Punkele.
sobie tu przejeżdża.
O. A ja do... Nic nie zostawiłem, bo tam trąbił ktoś. Nie. Wszystko ok. A ja, moi drodzy, do tego. Do Mercadony muszę podjechać.
Skręć w lewo, RMI Purukele.
Tutaj znowuż będzie siwy dym, żeby... A, zaraz, gdzie tutaj, jak tutaj jechać teraz? Dobra, w lewo i w lewo. O, właśnie. Ja pierdzielę, masakra normalnie. Ale tutaj to są dwa takie rowy, bo widzicie, jest jeden z tyłu, jeden z przodu. Tak to wygląda właśnie. Osobówka to by przejechała tutaj bez żadnego ale. Wolniuteńko, a ciężarówka na takie właśnie wyginańce jest bardzo podatna. Takie poprzeczne te. Dobra. No i się nie wiem, do Labenne chyba tylko dolecę, powiem wam, bo dalej to ja nie wiem, gdzie tam dolecieć. No tam trochę kilometrów jest. 20, 40. Stąd jeszcze trochę. Jest 16. No zanim ja zakupy zrobię, to też trochę zleci. Także no, wyjdzie na to, że ja będę po prostu dzisiaj chyba na Labenne wyląduję. No, tak to wygląda właśnie tutaj, jeżeli chodzi o załadunek w Transnaturze, moi kochani. O, i znowuż takie te, widzicie jakie masakryczne dziury? O, bach, bach, wolniutko teraz, boróweczka wolniutko. A tu oczywiście jest zakaz postoju, bo był znak, jak się w tą strefę wjeżdża, że tu nie wolno stać ciężarówką. I dupa blada. Dobra, gdzieś tu się trzeba będzie zatrzymać, żeby iść do tej Mercadony. Mam 19 ton wszystkiego.
Gdzie ta Mercadona tutaj jest?
Po 200 metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź drugim zjazdem GI 3632 Lemberem Poligono.
A, tutaj, dobra. To ja stanę sobie tutaj, moi drodzy. O. I przejdę się do Mercadony. Nie będę... Wolniutko. Wolniutko. Mrówka. Dobra, moi drodzy, wyjeżdżamy. Stąd wolniutko zakupy zrobione. Proszę bardzo, cały koszyk. Tak jak widzicie. No i co? Jedziemy na Labennę, no. Wyliczyłem sobie, że na piątek. Jakbym dzisiaj poleciał daleko, to i na czwartek bym był na miejscu.
Po 100 metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź drugim zjazdem GI 3632 Lemberem Poligono.
Bo mam dwa rozładunki. Jeden Nowa Wieś Wrocławska, a drugi rozładunek mam Nowa Sól. Także 150 są od siebie oddalone te punkty, ale
Skręć w prawo na rondzie i zjedź drugim zjazdem.
od granicy Nowa Wieś Wrocławska jest też 150 km. Także trochę więcej nawet niż 150, wiecie. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że no na piątek rano będę, tak? Na piątek na 8 jeden rozładunek, rozładują mnie i później drugi rozładunek do tego jeszcze pewnie zdążę wrócić
Po 100 metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem GI 636 Carretery Madrid Irun.
na bazę na przykład, nie? Mówię, mam 19 ton tutaj, ale ojejku, ale czuć te 19 ton. Naprawdę czuć, tak to mi załadowali. Widzieliście zresztą, nie? Ale załadowali najpierw jedno, wyładowali, bluźnił ten Hiszpan. Później szybko, szybko i moje palety dwa razy się pomylił i chciał załadować na naczepę obok. Także tak to wygląda, moi drodzy. No dobra, to co, jedziemy dzisiaj na Labennę. Mam nadzieję, że będzie miejsce. 56 km mamy tutaj z tego Oizirunu, Ozirunu, jakoś tak to się nazywa tam. No, wszystko jest tutaj tuż przed Irunem, no, tuż przed Irunem. No i tyle. No i teraz tak, jak ja dzisiaj się zatrzymam, dzisiaj jest sobota, <clears throat> to no jutro w ogóle o godzinie 8 rano kończy mi się szósta doba, tak? Ale do czego zmierzam? Jest sobota. Niedziela, poniedziałek muszę stać. Dlaczego? Ano dlatego, że we Francji 11 listopada też jest świętem. I to jest tak, że jak zacznie się jutro, sorry, dzisiaj o 24 zakaz, dzisiaj o 24 zakaz na Francji, to kończy się o chyba 22 albo 24 W poniedziałek. Także cała niedziela i cały poniedziałek bity trzeba stać. Nie ma żadnego okienka, że tam między 22 a 24 czy coś takiego. Nie ma. Nie ma okienka.
Po 300 metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem GI 636, Carretery Madrid Irún, następnie trzymaj się prawej strony.
Także trzeba będzie przerwać młotkami tą pauzę. No i tyle, no. Żeby nie wykręcić 45, nie? Zobaczcie,
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, następnie trzymaj się prawej strony.
jak chmury się zatrzymały na górach. Dobra. I tutaj. No, a jutro sobie zrobię filmy, posprzątam sobie ciężarówkę, a w tą, jak to się nazywa? A w poniedziałek może się przejdę, jak będzie pogoda, no bo tutaj w tym okresie takim jesienno-zimowym, niestety to jest blisko ocean, to może być różnie z tą pogodą. No, tak jak tutaj na przykład, no to po co iść na plażę jak mrzy. Ja już kiedyś tam poszedłem i zmokłem jak kura po prostu, byłem cały mokry.
Po 1,2 kilometrach trzymaj się prawej strony.
A to było 5 km w jedną stronę, a roweru teraz znowu zapomniałem wziąć, o. I lipa, moi drodzy, także. No to widzicie, jak się siedzi w domu, to szybko, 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 bo na wszystko czasu brakuje, nie? Także jakbym chciał iść nad morze, to tylko z buta. No ale to co, dla zdrowotności.